Tak, dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie z gołębnika, z drugiej części mojego gołębnika. Jak już wcześniej wspominałem, tutaj mam maskę, bo się troszkę kurzy, więc dlatego maska. Ale ogólnie teraz już gołębki sobie pojadły, poszły na wolierę, więc ściągam. Od jakiegoś czasu promujemy produkty Herballine. Ja również chciałem Wam powiedzieć, że są już u mnie w hodowli pierwsze bardzo fajne efekty tych środków. I co ja teraz robię? Chciałem tutaj to pokazać, bo widzę bardzo fajne, fajne efekty, mianowicie jeżeli chodzi o konsystencję kału. Oczywiście każdy, każdy gdzieś tam pokazuje tą kupę, więc ja też może pokażę tą kupę. Jej kolor oczywiście jest zależny tylko i wyłącznie od tego, co gołębie jedzą. Teraz ogólnie gołębie jedzą jeszcze bardzo, bardzo, że tak powiem, wysokokaloryczną mieszankę, ale nie o tym chciałem powiedzieć. Co ja robię, moi drodzy? Robię mianowicie to, że przeprowadzam teraz taką kurację. Oczywiście to wszystko jest testowane u mnie w hodowli. Jak zresztą wiecie, jest to hodowla doświadczalna, więc próbuję, próbuję pewne, pewne, że tak powiem, jak to się mówi, kombinacje pewnych, pewnych po prostu kombinacje pewnych działań związanych ze zdrowotnością gołębi. Mianowicie teraz podjąłem taką kurację dziesięciodniową i chciałbym tutaj to właśnie powiedzieć. Testujemy na przemian przez dziesięć dni te środki z Herbaline'u i tak, pierwszym środkiem jest Cocolin. Oczywiście tu jest zerwana etykietka, więc tego nie widać. I podajemy to na zmianę, podaję to na zmianę i powiem, dlaczego akurat te środki wybrałem do testowania. Więc tak, przede wszystkim Cocolin, który ma zapobiegać występowaniu kokcydiozy w, że tak powiem, w, w, na, w nadmiernej, nadmiernym stężeniu i w gołębniku, i oczywiście w, w, całej, w całym otoczeniu i, i u gołębi. Stosujemy, stosuję ten Cocolin i stosuję to wszystko po prostu na zmianę. Dlaczego Cocolin? Cocolin, moi drodzy, dlatego, że są już chłodne dni, tego mrozu nie ma jeszcze takiego bardzo mocnego, pojawia się wilgoć, a jak wiecie, wilgoć w takich gołębnikach ogrodowych, jakie ja mam, jakie, w jakich ja trzymam teraz gołębie, w jakich ja y, prowadzę hodowlę, y, wilgoć tutaj występuje w bardzo dużej ilości, w bardzo dużym stężeniu. Stąd też y, pojawia się również, wiadomo, duże stężenie kokcydiozy, tak? Więc, więc tutaj stosuję na przemian właśnie Cocolin, ten z Herbaline'u. To widać od razu, jak gołębie się zachowują. Widać też to, jaka jest ta właśnie konsystencja tego kału, czy gołębie są energiczne, czy, czy osowiałe i tak dalej. Wszystko to widać w tym, jak podajemy te środki. Kolejnym środkiem, tutaj nie mam etykiety, bo został ten środek zabrany z magazynu bez etykietowania, jest, tym środkiem jest Mintalin. Również też w tym czasie, kiedy jest zimno i tak dalej, i ta wilgoć, ma też ona również wpływ na drogi oddechowe gołębi. Dlatego też zacząłem stosować Mintalin. Jest to środek, który ma właściwości ochronne na drogi oddechowe, inhaluje i tak dalej. Jego zapach, jak ktoś sobie kupi, czy kupił, czy też stosuje ten, ten środek, jego zapach jest taki fajny, fantastycznie pachnie taką miętą, więc dlatego też podjąłem tą decyzję, żeby spróbować, tak jak mówię, na przemian te trzy środki stosować. I kolejnym, kolejnym takim środkiem, bardzo ważnym, moim dro- moi drodzy, czy to, czy to jeżeli chodzi o posypki na przykład, które stosujemy, na przykład ode mnie posypka na odporność, którą też często podaję, zapobiega grzybicy, grzybicy, czy też wola, czy dzioba i tak dalej. I w ogóle wiemy o tym, że no, wilgoć sprzyja namnażaniu się grzybów i tak dalej. Tutaj też często zostają sprzątane te wkłady na kał właśnie w celach. Tak jak widzicie, tutaj ten kał jest bardzo fajnej jakości. Tam w tym drugiej części gołębnika też ten kał jest super. Potem przejdę, to pokażę też tam jakiś, jakąś miejscówkę, w której siedzi gołąbek i sobie robi kupę. I ten kał jest naprawdę bardzo dobrej jakości. Więc kolejnym środkiem jest antyfungalin. Yy, oczywiście też środek z Herballine. Stosuję te środki z tego względu, moi drodzy, że yy, wydaje mi się, że w tym okresie, kiedy jest ta wilgoć, yy, należałoby właśnie yy, zacząć podawać właśnie tą kurację yy, z tych, z tych właśnie trzech środków. Ja wybrałem te trzy środki. Yy, w całym tym zestawie siedmiu tych moich preparatów, które wprowadziłem do sprzedaży, jest jeszcze Viroxil i jest Laxilin, taki typowy produkt na biegunkę. Ja go teraz nie stosuję, ponieważ nie widzę, żeby u mnie w gołębniku występowała u gołębi biegunka, więc dlatego Zastosowałem te środki. Tak jak mówię i powtarzam, te środki trzy podaję przez dziesięć dni na przemian. Dzisiaj jest trzeci dzień, czy czwarty, czwarty, przepraszam, jak to podaję i muszę Wam powiedzieć, że efekty są już bardzo, bardzo widoczne. Przejdziemy do tamtego gołębnika, tam pokażę jeszcze, że ten kał w niektórych miejscach też jest oczywiście spoko. Tak, moi drodzy, oczywiście ja nie sprzątam, nie jestem jakimś maniakiem szpachelkowania, ale tutaj akurat znalazłem taką półeczkę, na której siedzi gołąbek i też musicie zauważyć, że są to fajne, zwarte kuleczki. Nie jest sprzątane, dlatego też nie będę Wam pokazywał tego bałaganu. Oczywiście na podłodze jest jeszcze niepozamiatane, nie, wy, nie, wys, nie, nie wysprzątane. Obecnie teraz zajmuję się też modernizacją nowych gołębników na nowej miejscówce, na nowej lokalizacji, do której będę się przenosił. Dlatego też tutaj, no niestety na razie nie sprzątam, a jest lekki mrozik i muszę Wam powiedzieć, że ten lekki mrozik powoduje to, że w gołębniku jest sucho i nie uważam, żeby jakaś tam strasznie nadmierna, chociaż tej nadmiernej ilości kału tutaj nie ma. Jak widzicie, jest sucho na podłodze, ten kał jest cały wysuszony, więc po prostu nie uważam, żeby miało to jakiś negatywny wpływ na zdrowie gołębi, tym bardziej, że tak jak mówię, cały czas podawane są teraz przez dziesięć dni te środki z Herbaline'u, które mają fantastyczne, fantastyczne działanie. Jak widzicie, gołąbki nie wyglądają źle, wyglądają super, wypierzone praktycznie w stu procentach. Świecą się ładnie, wszystko gitara i elegancko. Także, tak jak mówię, no na razie po prostu przygotowuję tam miejscówkę, więc też nie jest to tak, że yy, mam tu czas na to, żeby tak solidnie i super wysprzątać. Tych gołębi też, moi drodzy, nie jest tu zbyt dużo, więc też to nie jest tak, że yy, gdzieś po prostu miałoby to być takie straszne, że nie jest wysprzątane. Ja wiem, że niektórzy zwracają na to uwagę, nawet tam jakiś kolega yy, powiedział, że za niedługo nie będziemy mogli lotować z tego względu, że wszyscy tak bardzo, bardzo zwracają uwagę yy, na te porządki i że za niedługo zieloni wprowadzą zakaz hodowli gołębi i lotowania gołębiami, bo jest brudno w gołębnikach. Także jeżeli kogoś stać na gołębniki na taśmach samojezdnych czy jakichś tam innych rzeczach, to ja chwała mu za to. Mnie na razie na takie gołębniki nie stać. Robię wszystko, co w mojej mocy, żeby utrzymać gołębie, moi drodzy, w zdrowiu. I jestem przekonany, sto procent przekonany, że to mi się udaje, co zresztą widać po jakości upierzenia wszystkich gołębi. Akurat tutaj złapałem gołąbka samczyka, który y, zaklasyfikował się na wystawę. Oczywiście na wystawę nie dałem z tego względu, że y, po prostu no, nie, nie miałem czasu i tak dalej, i tak dalej. Gołąbek Pięknie już wypierzony. Jeszcze chyba jedną lotkę ma do zrzucenia, tak. Ma tu jeszcze jedną lotkę do zrzucenia, nie bój się malutki. Ale już ładnie wypierzony, świeci się. Wszystko gitara. Także mówię, jeżeli ktoś jest zainteresowany zakupem tych środków, są one dostępne również u mnie. Chociaż zauważyłem, że dużo ludzi y, zwraca uwagę na pana Dziurkowskiego, chyba Jacka, o ile się nie mylę, który też te środki rozprowadza. Macie swobodny wybór, moi drodzy. Możecie kupować te środki ode mnie, od pana Dziurkowskiego, od kogo chcecie. W każdym bądź razie na pewno, moi drodzy, muszę wam gwarantować, że jakość tych produktów jest naprawdę super. Oczywiście ja polecam kupować to ode mnie, <laughs> ale kupicie gdzie chcecie. Ja, tak jak mówię, u siebie przeprowadzam teraz dziesięciodniową kurację, stosując te trzy środki na przemian, czyli antyfungalin, mintalin i kokolin. Jest to typowy środek na kokcydiozę. I to tyle, moi drodzy, z tej relacji, bo żeby nie przedłużać, nie zawracać gitary. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zapraszam do zakupów, zapraszam do śledzenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze jedna wzmianka, jeszcze jedna wzmianka, która zwróciła uwagę pewnego kolegi, którego yy, no niestety musiałem zablokować na Facebooku z tego względu, że był bardzo nie, niemiły, bardzo niesympatyczny. Takich ludzi od, od razu blokuję. No, zwrócił on uwagę na to, że piszą u mnie młode. Dlaczego u mnie są późne młode? Dlatego, że jedna para zniosła tam w gołębniku rozpłodowym jajka i wychowałem dwa fajne młode gołębie z linii Arden razy Bert Morsnowski. I są to gołąbki, które zostaną u mnie z tego względu, że są to gołębie, które zaobrączkowaliśmy z moją dziewczyną y, osobiście we dwoje i z sentymentu te gołębie po prostu zostaną u nas do końca swoich dni, bo są to jak gdyby gołębie, które mogą też poniekąd symbolizować naszą więź. Tak to po prostu jest. Jeżeli ktoś zwraca uwagę tylko i wyłącznie na hodowlę w postaci typowo zarobkowej, czy też wyników i tak dalej, to niech sobie tak robi. Ja też gołębie traktuję nie tylko jako efekt wyników, czy, czy, czy wypadkową wyników, czy też handlu i tak dalej, ale są to też ptaki, które bardzo, bardzo kocham. To tyle, moi drodzy, pozdrawiam. Dobry lot, miłego dnia.